Witam serdecznie. Dzisiaj odcinek będzie bardziej lightowy, taki dla śmiechu. Chociaż odcinek będzie po to, żeby zaprezentować premkę japońską za dokładnie 18 zł. Jeszcze sprawdzę. Pokażę wam ją w sklepie Wargaming. Jakby z Wargamingu korzystam, jak większość graczy World of Warships. Więc tak, wchodzimy sobie w okręty. Filtry. Zjeżdżamy sobie na sam dół. I mamy Tachibana. Kosztuje on 18 zł i 14 groszy. Więc jakby to jest dosyć tani. Więc tak. U mnie wyposażenie wygląda no tak dziwacznie, bo mam tylko modyfikację głównego uzbrojenia. Na kapitanie jeszcze mam tylko likwidator, umiejętność do tego. No i to wszystko na ten czas. Jednakże lekko poprawiłem głośność w swoim GeForce, więc możliwe, że będzie mnie lepiej słychać. Jak nie, to postaram się jeszcze coś zrobić, ale się zobaczy. Dobra, wchodzimy sobie w zakładkę ustawienia, dźwięk, tak, mamy wzmocnienie na 100%, więc powinno mnie lepiej być słychać. Dodatkowo zdjąłem jeszcze słuchawki, żeby mnie jeszcze lepiej było słychać. Bo z słuchawkami jest taki problem, że czasami potrafią mi się po prostu przełączyć mi się dźwięk i wtedy można słuchać tylko grę bez mojego gadania, więc no jakby Jest zawsze mniejsze ryzyko, jak się gra bez słuchawek. Ale też się wiąże z tym problem, że wszystko, co się dzieje w domu, po prostu słychać. A do tego drzwi nie mam zamkniętych. Na szczęście mama poszła, nie wiem, do sklepu chyba. Więc jakby to powiedzieć, nie ma to żadnego.
右舷に魚雷確認。
Wiedziałem. Wiedziałem, że gość puści torpedy.
右舷か ら魚雷接近。敵駆逐艦撃沈。右舷に魚雷確認。
I mi też się z torped lekko oberwało, ale na szczęście żyję. Już mam kolejne torpedy. Zaletą tego okrętu jest to, że można łatwo prowadzić ogień torpedami, bo przeładowanie torped trwa 22 sekundy, co jest bardzo szybko, więc można dosłownie zasypać wroga torpedami.
エンジンブースト解除。警告、味方の被害が拡大しています。
I znów zaraz będę miał torpedy. No. Okręcik jest mały, zwrotny, bo da się nim nawet driftować. Chociaż za bardzo tego nie widać, to To jednak da się nim driftować. Do tego tylnie działo obraca się o 360 stopni, więc nie ma potrzeby czekać, aż to tylnie działo się po prostu obkręci o 180 stopni i ten. Dobra, spróbuję pokazać, jak jest z tymi torpedami, więc podpłynę do gościa. Jeszcze sobie poprawię ten.
エンジンブースト始動。
Włączamy sobie buścik. Weszłem w zasięg jego artylerii dodatkowej, baterii dodatkowej, więc muszę być ostrożniejszy. Dobra. Ojojoj. Dobra. O, zmieniamy sobie na mniejszą wiązkę. Dobra. Czekamy na rezultaty. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. Dawaj tymi torpedami. Dawaj. I bum. No. Można sprawnie przeprowadzać ataki torpedowe na krążowniki, na pancerniki. Tylko że ten okręt jest raczej nie do zarabiania, a do wyluzowania się po jakichś ciężkich bitwach na ósemkach, dziewiątkach, dziesiątkach. Czasami po prostu człowiek potrzebuje troszeczkę odpoczynku od tego, co robi.
エンジンブースト解除。
Kabum. No.
我が軍の勝利は目前です。
40 tysięcy zrobione.
敵巡洋艦撃沈。
Prawie nic nie trzeba się starać. To po prostu staram się robić japońską linię. To jest nawet ok. Po prostu lubię długie okręty. Nie muszą być nawet zwinne. Ważne, żeby jak się łupnie, to z hukiem. No. Taki okręcik. Jednak to nie jest ta bitwa. No. Widać dokładnie, że 47 tysięcy zrobione. 10 tysięcy się nabiło. No i to jest takie do gry. Moim zdaniem za 18 zł warto, bo czasami jest się w grze tak wnerwionym, że trzeba sobie jakoś odpocząć. No i to jest takie jedno z rozwiązań. Jeszcze czy te torpedy lecą 44 węzły, więc to nie jest aż tak wolno, bo w niektórych okrętach to te torpedy lecą tak wolno i się świecą, że łatwo je ominąć. Na przykład jak gram Tirpitzem 8 poziomu, to często się zdarza, że coś puści mi torpedy przed nosem i ja jestem w stanie to wyminąć, bo torpedy są po prostu wolne. O! I taki detal, że na tej mapie biegun jest okręcik na horyzoncie. A ciekawe, co by się stało, jakbym strzelił do niego. Oczywiście się nie uda, bo nie miałem go namierzonego, więc jest ciężko.
Jeszcze ten boost zawsze coś tam daje. Bo
敵駆逐艦撃沈。
i widzicie, zrobiłem atak torpedowy na 1 i już mam na niszczyciela i już mam torpedy na
右舷に魚雷確認。右舷から魚雷接近。船体に亀裂が。
kolejny atak torpedowy.
船が止まりません。
Ale oczywiście
完了しました。
musiało mi się dostać, bo nie ma bitwy, żeby...
前方から魚雷接近。
Oj, oj, oj. Można i tak. Zapomniało mi się, że francuskie mają torpedy, krążowniki na tym, bo na przykład amerykańskie na tym poziomie nie mają zazwyczaj, jak na przykład ten, jak on ma St. Louis nie ma torped. No to są takie krążowniki już pod pancernik, które no mają coś takiego jak w pancernikach. Zazwyczaj są wolniejsze.
エンジンブースト始動。
No. Okręt ten rozpędza się z boosterem do 32 węzłów, więc jest szybki. Ster no działa sprawnie, bo można szybko i łatwo skręcić. No torpedy są nawet spoko. No są po prostu dobre. Dwie wyrzutnie po dwie torpedy daje łącznie 4.
Provide anti-aircraft fire support.
I te 4 wyrzutnie umią zadać ból. Wyrzutnie, czyli te takie już pokazuję, bo jest taka możliwość w World of Warships pokazania wyrzutni. Na dole są takie dwie rury i z tego wychodzi torpeda. Jest wypluwana torpeda.
No.
左舷に魚雷確認。左舷から魚雷接近。エンジンブースト解除。
Wyminięte. Ładnie. Nie, udało się wyminąć. Pięknie.
後方に魚雷確認。
Pięknie dostał. No tylko z tym promieniem skrętu jest trochę średnio, bo no tak jak mówiłem, ten niszczyciel bardziej nie... No ten promień skrętu jest po prostu dla mnie dziwny. Jestem typem gracza, co woli jednak pancerniki, bo dla mnie niszczyciele są takie średnie. Wiem, że są osoby, którym się po prostu podoba gra na niszczycielu i wiem, że taka osoba jest w stanie zadać kuku, bo na własnej skórze swojego pancernika się o tym przekonałem. No i ten bot też się przekonał, że niszczyciele umią zadać wielkie kuku.
敵巡洋艦の撃 沈を確認。
No, polecam sobie to kupić. Nawet miałem promocję z 18 miałem przecenę na 16. Tak wyszło. Jeszcze otrzymałem ten pancernik premium Mutsu, który jest spoko. Nie powiem, że nie. Który po prostu jest dobry.
I teraz ostateczne uderzenie. Puch.
敵戦艦撃沈しました。
Lecimy po tamtego. Boost. Boostera sobie odpalam. I płyniemy. Lekko mi ta kamerka przeszkadza, ale no, jak macie mnie widzieć, to jest ok. Dobra, po tego na początek sobie popłynę. Ma bardzo duży łuk. Łuk pocisku, co mnie... No, niektóre okręty mają ten łuk po prostu duży, bardzo duży,
敵巡洋艦撃沈。
co czasami pomaga, a czasami przeszkadza. Przeszkadza nie tylko osobom grającym, ani mi się waż. No. Boże! Co za debil.
敵巡洋艦撃沈。
Ten puścił torpedy i nawet nie trafił. Dobra. I teraz ja jestem debilem, bo zapomniałem, że jest coś takiego jak szeroki łuk torped. A, został jeszcze krążownik i ten. Zaraz wracam.
前方にブランク確認。
Wróciłem, zwycięstwo 44 tysiące nastukane. Więc moim zdaniem warto ten niszczyciel mieć w swojej kolekcji. Zbierzemy sobie jeszcze kontener z węglem, bo węgielek się przydaje. No. I tak byś ten niszczyciel prezentował. Mam nadzieję, że wyszłem głośniej niż na wcześniejszych odcinkach. No. I to by było na wszystko. Ja się z wami żegnam. No. Więc cześć. A przed sobą być może pojawił się film dopasowany specjalnie dla ciebie. Masz też opcję zasubskrybowania mojego kanału. Za wszystkie subskrypcje bardzo dziękuję. Do następnego.